Wie, ej, Roony, wiesz, że Reksiu startował w tym, w sraniu na odległość?
I co, które miejsce
A ty w
Wiesz,
zajął?
stronie na...
wiesz, że, wiesz, że Reksiu wymyślił kupa mod?
No fajnie. Besztajcie się nadal.
Wymyśliłeś, jestem...
Wiesz, że, wiesz, że ten, wiesz, że ten, wiesz, że, wiesz jak, ja wiesz jak, wiesz, że Reksiu nie ma mamy?
Wiesz, że ten, wiesz, że ten, nie.
Go znaleźli w burakach.
Zamknij pedale.
Dobre.
<laughs>
Poszukiwaniu szczęścia, szczęścia.
Nie, stary.
Możesz mi powygryzać rodzynki z dupy.
Zamknij.
W poszukiwaniu szczęścia przemierzamy cały świat, przemierzamy wszechświat, dobijamy do
What the fuck? Co my robimy?
What the fuck? What the fuck? What the fuck you doing?
Reksiu, ej, Reksiu, Reksiu jest taki cichy, że stary ten, że jak on woła o pomoc, to jego mama słyszy, yy, nie pomagajcie.
Ja cię znam z tego plakatu, ej mój tato zapomniał
Haha.
Za rękę mą pójdziemy razem tam, chaos nigdy nas nie
No?
This is a nice song.
dosięgnie, sięgnie już nas. Zanim odejdę, nim odejdę stąd, chwyć za rękę mnie, złap za
Bum, bum. Co?
No
A po co?
rękę
nie, po co jest?
No ale to po to jest taka beka.
No bo, bo tak. Kurde! Reksiu, dlaczego mnie zabiłeś?
Bo jesteś, bo śmierdzisz.
No, kurde, ty tak, ty stary tak śmierdzisz, że, że...
No, a ty stary tak śmierdzisz, że wygrałeś konkurs na skunksa.
<laughs> Ty stary tak śmierdzisz, że gnój od ciebie ucieka.
Ty stary tak śmierdzisz, że yy,
Reksiu, a ty masz taki, a Reksiu, a ty masz taki głos, że, że ten, że ludzie, którzy są przejechani przez pociąg od ciebie,
A ty masz małego.
Jak tam u was budyń y, pomiędzy nogami?
kurde.
Reksiu, Re, Reksiu chyba cię ojciec rodził.
A ty kupujesz budyń, ten, a ty kupujesz budyń.
A ty kupujesz budyń, Adasiu.
Reksiu, Reksiu chyba cię ojciec rodził.
Ej, ej, weźcie, zobaczcie, co napiszę na Skype'ie. <laughs>
Nic nie napisałeś.
Czekaj.
Dobra, ogarnijcie dupy.
Jesteś ofiarą nieudanej aborcji.
To było na Bo napisałem to, to było na
nigdy nas nie obejmie. A nie było mnie dwa
Tak naprawdę to prawiczek.
Kupuję budyń, Dawid polewa sobie kolana i
lecz nigdy nie marzyć. Wracałem podróż, mi do twarzy to nie szczędzi wrażeń. Zdarzył się cud, a może warto się odważyć. Tylko karty twe porazi wdraża
A ty dobry, ty dobry w
<laughs>
rzeczywistość, a to rozdanie to
stronie na odległość.
No.
klucz. Masz jeden moment, to pulsują skronie wróć, ktoś czeka w domu.
Ciesz! Ciesz!
Unieśmy dłonie za naszą wolność, niezależnie gdzie jesteśmy.
Ci to bo ciebie posrało.
Tutaj z każdej świata strony prowadzi cię serce.
Słuchaj, jak twoja dupa.
Unieśmy ręce za nasze miejsce i historię. Zanim odejdę, póki tu jesteśmy, zanim przyjdzie po miejscu,
Dobra, weźcie się już ogarnijcie.
Gdyby za głupotę trzeba było płacić, nadrobiłbyś długo, długo, narobiłbyś długów swoim wnukom.
zdarzy się cokolwiek i niewiarygodne szczęście padnie na nasze dłonie, to wyciągnie je ze mną. Jeśli zagra nam piękną, najważniejszą piosenkę. Tylko pamiętaj ścieżkę, gdybyś wracał nieprędko.
A wiecie, że ja to nagram i to będzie na YouTubie dzisiaj?
I nieważne którędy, aby nawet przez ciernie.
Spoko.
Chwyć za rękę mą w poszukiwaniu szczęścia się.
Ta, oczywiście wyrzućcie to z neta, bo po co myśleć Samemu nie
Zanim odejdę,
Ale co, beka?
lubisz.
Jesteś tak rudy, że ci kupię spray do rdzy.
Jesteś tak rudy, że twoje...
Wcale nie jesteś gruby, przesuń sobie dwa krzesła i siadaj Dawid.
Nie, jesteś tak rudy. Jesteś tak...
Ej, wiecie, wiecie kto jest najbardziej suchy?
Suchar.
Ty.
E, pięty Rexa.
Dupa Dawidka... Nie, sorry, albo...
Idź obracaj talerz w mikrofalówce.
Ej, Idź ścinaj berety pedału.
W poszukiwaniu szczęścia przemierzamy cały
Ja
Nie denerwuj, nie denerwuj mnie, grubasie, bo zadzwonię do Pudliszki, że, że im
świat,
E, Reksiu, Reksiu, ja, ja, Reksiu, jak patrzę, jak patrzę
chuj
Mało
się na ciebie, to chce mi się wysłać es em es a o treści pomoc.
Jak patrzę, jak patrzę na ciebie w T V, to wysyłam S M S o treści, zdejmij sobie tego grzyba z T V.
A cieszę się, cieszę się.
Co? Nie słyszałem.
Jesteś tępy jak mydło w płynie.
Ta i go wywaliło!
<laughs> Kogo?
<laughs> A i tak się wywaliło.
Nie, on jest.
Nie, wy, nie wywaliło mnie, tylko wyłączam mikro na chwilę.
A myślałem.
Jesteś tępy jak... że... Cześć.
Jesteś tępy jak groszek.
Że cześć.
Jesteś tak tępy, że powtarzałeś żłobek.
Jesteś tak tępy jak... <laughs> Jesteś tak
Tam się
Jesteś tak tępy, że
tępy jak
Reksu z siebie śmieje.
masz...
masaż.
Reksu się z siebie.
Jesteś tak tępy, że masz... Jesteś tak tępy, że masz pałę z lekcji wychowawczej.
A ty jesteś tak tępy, że jak y, każą ci biegać na W F-ie, nie, ty jesteś tak tępy, że jak każą ci biegać na W F-ie, y, to
Ej, a nie nauczycielka mu stawia?
Jesteś tak biedny, że jesz bigos bez kapusty.
siedzisz. Jesteś tak bie-, jesteś tak biedny, że... Y, ach, czekaj.
Że robisz kupę do nocnika. Ale suche.
Dokładnie. No i to jeszcze jak.
No wiem, bo to miało być suche.
Jesteś tak tępy, że... A Jezu, muszę pomyśleć.
Że y, nara.
Jesteś, jesteś rozwinięty jak papier toaletowy. Toaletowy.
Okej. Nara.
To było akurat...
Narła, narkła, narkła. Będzie to na YouTubie, także no.
A co, spadasz?
Słyszałem, że byłeś na wszystkich koncertach zespołu Downa.
Dobra, oni się nadal będą kłócić, ale nara.
Zamknij mordę, cioto.